Zrób tak. Musisz takie ruchy. Ja też właśnie teraz.
O, no teraz czuć. Ostre jest, ale w smaku mi w ogóle nie smakuje.
Oho.
Nie.
Myślisz? Nagrywanie.
Nie nagrywanie. Nie nagrywamy.
Nagrywanie.
Się nagraj w łeb.
<laughs>
Patryk! Jest, jest! <laughs> Dobre, zapisuj.
Dobra, ciśniemy.
Patryk!
5, 2, 1, wchodzimy na wizję! Akcja! Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dobiliście łapeczki w górę, także jesteśmy i przed nami zupki chińskie. Pierwszy smak to jest Hot Chicken Flavor Ramen.
Ej, a mówimy, że jeszcze będziemy testować przeróżne inne rzeczy niż zupki?
Będziemy! Możesz powiedzieć, Maciek, cóż to będzie, a też nie zdradzaj za dużo.
Będziemy. Nie mam pojęcia właśnie.
<laughs> No, będziemy testować coś innego, czy to ostre, czy kwaśne, możecie się domyślać i przede wszystkim oczekiwać na odcinek.
Nie mam pojęcia.
Kolejną zupką Hot Chicken Flavor Ramen, <laughs> to to samo, że przecież serowe najprawdopodobniej.
Też po chińsku napisane. Blue, bull, burak, bulldog, buldak.
Burak, tak.
Dzień dobry.
I tam jest Hot Chicken Flavor Ramen, Noodles Piques. A tu jest habanero lime, a tu co jest?
Habanero. Habanero.
Carbonara!
Wow.
6000 łapeczek w górę i...
Kolejny odcinek z testowania ostrych albo może kwaśnych tym razem rzeczy. I chciałbym zacząć od carbonara, będzie najmniej ostra, a to jest czarny sos, prawie czerwień bort.
Ty, on już się nie rusza.
No bo czekaliśmy 15 minut.
No bo trzeba wszystko przygotować, tak?
Tak.
Napiszcie w komentarzu, czy którąś z zupek testowaliście. Ale to nie wszystko w dzisiejszym odcinku, ponieważ później testujemy jeszcze coś innego.
A możemy zacząć już od tym, że będziemy testować inne rzeczy.
Idziemy, idziemy. Ale to, że kolejne odcinki. Dobra.
A to...
Carbonara, tak?
Tak, no.
Nie.
Yeah, away. Tutaj chyba już zlizałeś, to dam tobie.
Nie przygotowaliśmy sobie wody, ale myślę, że możemy tutaj zacząć konsumpcję. Abi, dla pieska to nie takie.
Nie, piesek nie może ostrości.
Nie, piesek nie. Mhm. O Jezu, ale mam taką ochotę na zupkę.
Taki głodny. No. Też jestem głodny jak nie wiem co.
Możemy się stuknąć pierwszy, bo potem już będzie doślinione.
Idealnie. <laughs> O, dobra.
Zdrówko.
Smacznego wam też. O, jest ostre.
Bez ostre. Ohoho!
Hot chicken, yeah.
Ale pali.
No.
A dawno ostrego nie jadłem.
A to naszym zdaniem jest najmniej ostre. <laughs> Tego to wzięliśmy na początek, jest masakra.
Ale co do smaku, bardzo dobre.
I jest wyśmienite.
Ale syte. Pierwszy gryz był taki.
I już się przyzwyczaić.
Teraz już jest zajebisty. Ale takie dobre są te makarony.
Te nudle są bardzo dobre, to po pierwsze. Po drugie, jeśli ktoś lubi ostre, nie jakoś wyśmienicie bardzo ostre, ale konkretnie ostre, to polecam tą zupkę, ponieważ nie dosyć, że jest wystarczająco ostra, to jest za smaku.
Jezus, to jest niebo w gębie. Nie, niebo w gębie.
Ogo!
Leci samolocik, leci. Gdzie? Masz swoją połówkę?
Za mamusię, za tatusia.
Ale no i jeszcze za kotka oczywiście.
No tak, myśki.
I za pieska.
A ty będziesz... <laughs> Pies chodzi wokół stołu, co tu się dzieje? Już możesz usiąść, Abisiu, bo nam tu tuptasz.
I to jemy wszystkie, tak? Taka zasada? O kurde. To jest dobre, no to możemy zjeść. Jakie będą kolejne zupki?
Nie wiem, to jest naprawdę bardzo dobre.
I mógłbym taką zupkę zawsze na śniadanie jeść, ale wiem, że to niezdrowe.
Na śniadanie nie możesz, bo to piecze. Momentami jest bardzo ostre.
Ja mógłbym pracować jako tester wszystkich dań.
Tak?
Wszystko mógłbym testować. Jestem podjarany, że ja zupkę chińską taką spróbowałem, że ja nowe smaki poznaję.
Tak? Tak?
No!
A może mam chip challenge?
One Chip Challenge... <laughs> Ej, mi już leci z nosa. One Chip Challenge będzie, tylko musimy dobić łapeczki w górę pod tym odcineczkiem tutaj, hop, się wyświetla. Tam było 10 tysięcy łapeczek, tam jest 9. A chyba ponad, już nie pamiętam. Ale piecze mnie w mordzie.
Ja nie wiem do końca, bo chciałem mieć siłę na następne. You know. I powiem, jak to jest takie ostre, to się boję, kurde, następny. O, Actimelki będę sobie popijać. O, to jest włosek Abisi.
Jesteśmy.
Taki pies. To ma więcej sosu, to może ty weźmiesz.
No mogę wziąć, no tylko nie wiadomo, co jest pod tym, ale...
Bo ty masz lepszy comfortable ostrego.
Myślisz?
Myślisz, nie myślisz, myślisz, nie myślisz.
Teraz przed nami cheese.
Cheese. Sprawdźmy to. Łagodna.
Nie smakuje mi.
Nie.
Czekaj, drugi gryz.
Taka... No wiesz.
Za bardzo przyprawiona. Ale ostra jest. Czuć teraz ostro.
To jest.
<laughs> Już.
Jednak jest ostra.
Paruje pod kopułą.
Boję się tej ostatniej. Myślisz, że ta ostatnia będzie ostrzejsza niż 2X Spicy? Nie? No, to dobrze.
Generalnie ta 2X Spicy jest najostrzejszą zupką na rynku. Podobno mają zrobić jeszcze chyba tam 4 spicy czy ileś tam.
To ich już pogięło, bo po ostatnim, kurde, mi się słabo zrobiło.
Ja wodą przepiję.
Nie można, bo jeszcze gorzej jest po wodzie.
Będę tego... Ale mi się chce strasznie pić.
A chcesz Actimelka? Mhm, no to nie. Mhm. No, żeś nie sikał za dużo potem. Mhm.
Ja czuję się taki spełniony.
<laughs> Nawodniony.
Kocham cię.
Co ty powiedziałeś? Kocham cię.
Płaczę, patrz.
Nie płacz.
23 lata i człowiek potrafi się wzruszyć.
Powiem wam tak. Znacie jakieś preparaty, którym... Za chwilę powiem normalnie. Ej, kurwa, jest mocno ostra. Nawet nie wiem, czy nie ostrzejsza niż tamta. Patryk! Patryk! Znacie jakieś preparaty, którymi psika się ubrania, dzięki czemu nigdy się nie upierdzielisz? Nawet śliniaczek nie pomaga, bo jak ubieram śliniaczek, to skapnie mi na spodnie. Ostatnio kupiłem nową koszulkę, pierwszy dzień pobrudziłem, do dzisiaj nie mogę jej doprać. Dajcie mi jakiś sposób, napiszcie w komentarzach, co zrobić, żeby się po prostu nie ulić jak świnia.
Nauczyć się jeść.
Tak, to jest jedna rzecz. Ale wiesz, co ja mam jeść bez ubrań? Tego zabójcy się boję.
Jednak dojadłem, bo mi smakowało. Kurwa, jak mnie ryj pali.
Jula, jak wbije, będzie miała ze mnie bekę, że znowu się uwaliłem, nie?
Nie przejmuj się, tak jesteś słodki najbardziej.
Ty jesteś ostry jak ta zupka. To będzie masakra, czuję.
Ty się jeszcze nie popłakałeś?
Nie, bo płaczę buzią. <laughs> Moje gardło płacze, stary. Jaki dobry aktymelek. Mhm. Wow.
Ale pali.
Maść! Maść!
Ja się pożygam teraz. Mleko z zupką mieszamy.
Ale to dobrze. Wolę wyżygać to ostrość.
Jakieś habanero lime. Ale mnie pali, musimy jak najszybciej to jeść. Ta najdłużej siedziała. Będzie najzimniejsza.
Kurde, nie, to będzie masakra.
Wymieszaj ładnie.
Nie pierdzielę mieszanie. O. Dobra, ta...
Ale lepsza jest niż ta cheese.
W smaku tak, ale zaraz
W tej zupce czuć taką słodycz.
Słodycz.
Czujesz? Ostrość to swoją drogą, ale na pewno jest dużo lepsza od tego cheese. Ostrość, nie wiem, czy przez to, że wypiłem mleko, to tak już nie czuć.
O, ty nie czujesz mi się.
Mi się... <laughs>
Brzydki jesteś. <laughs> W sensie, mówiłem do siebie.
No wiem, widziałem, że się odpierdzielił. Nie. Przepraszam, misiu. Ciebie też przepraszam bardzo.
Coś mi zadądniło w uszach.
Ja mam challenge, może też chcesz z niego skorzystać. Jemy tą zupkę do końca.
Nie ma opcji.
Nie?
Ty, a nie zastanawiałeś się nad tym, że zawsze jak w dzieciństwie mama mówiła, nie rób zeza, bo jak dostaniesz z tyłu w głowę, to ci tak zostanie. I nie myślałeś, czy nie jest tak samo z ostrym, jak robisz zeza, zjesz coś przepotężnie ostrego, to ci też nie zostanie ze względu na neurony, które muszą się skupić nad tym, żeby przetrwać?
Takiej legendy nie słyszałem. Myślę, że ta pierwsza jest bardziej prawdopodobna. Nie wiadomo, obyśmy nie byli tymi pierwszymi, żebyśmy zeza nie mieli, bo krzywe ryje nam wystarczą. Ale mnie pali!
Look at this, paprika!
Ja wiem, żebyś Abisiu chciała, to byś tego nie chciała.
Italiana paprika!
O, smaczne, smaczne. Palce lizać. Mhm. Fingers lizać. Nie smakują mi, nie jem już nigdy zupek. Cofam wszystkie słowa, które powiedziałem.
Przepraszam cię, mamo, za słona.
Przepraszam cię, mamo, za słodka. O kurwa, mnie pali mały Adam. Słuchaj, Mariusz Pudzianowski by tu usiadł i powiedział, że nie jeść czegoś takiego, to jest bardzo niezdrowe. Jakbyś zjadł coś takiego, to nie wstałbyś o tej 5 rano.
Nie jesteśmy.
Nie miałbyś motywacji do tego, żeby ćwiczyć. A my jemy jakieś dziadostwo. Oczywiście wam nie zalecamy jeść bardzo dużo zupek chińskich. Możecie jeść tak jak my, żeby tylko poznać nowe smaki, otworzyć swój umysł, otworzyć się na nowe drogi.
Posmakować.
Może coś też ciekawego się pojawi, jak zjemy tą zupkę. Może się troszeczkę pozmienia myślenie przyszłościowo. O, zostało ci już! Oj, k***a, mać policja!
Ja mam tak otworzyć?
Próbujemy ją jeść do końca, czy rezygnujemy?
Nie no, trzeba.
<laughs>
Ale o co ci chodzi?
A jeśli jesteś tak? Jesteś tutaj z nami?
Taki to znaczy jaki?
Gagu, gagu.
To są efekty atenty interwencji. Nie jedźcie słodkich, ostrych rzeczy. Wow, fajny palec. Bo w głowie się troszeczkę przewraca. Nie jest tak złe jak ta 2X Spicy, ale jest ostre.
Dobra, trudno, doję, bo nie dam rady tego zmieścić, a po drugie już nie czuję smaku, bo mi wypaliło wszystko.
A może wyliżesz talerz?
15 tysięcy łapek w górę i liżemy talerze na czas! O nie, właśnie tak. Dobrudzone talerze mieć powiedzieć, wszystkie musisz zlizać. <laughs> Na czas!
Ale ty po moim jedzeniu, ja po twoim.
Tak, oczywiście.
No nie ma innego.
Musi też być troszeczkę romantycznie. Myślałem, że będziesz <coughs> żygał. Dobra, kończę to, bo już nie chcę o tym myśleć nawet, ani tego jeść.
Ach, język dostał po mordzie.
A ja już... Nie da się, nie.
Ale dzisiaj miałem mód na ostre, dzisiaj mnie nie skręca.
Kochani, zjemy tą zupkę chińską i powiemy wam, którą polecamy, którą nie. Ale zostańcie do końca, bo zaraz testujemy kolejne rzeczy.
Nie zostawajcie do końca.
Zjadłeś? 3B5. Dobrze. Co? A. <laughs> Ojejku! Dzień dobry. Nie chcesz spróbować zupki chińskiej? Po Maćku.
Chcesz wylizać talerz? Wow!
Wow, Maciek!
Wow!
Gdzie są te? Wyrzucałeś już?
Wow!
Ty, gdzie są opakowania od tego? Skręca cię?
Już dobrze. Moje od góry.
No to może wspólną topkę ułóżmy.
Is fire dry. Pierwsze, drugie, sześć.
No i też tak mi się wydaje.
Szybka piłka. Ludzie, to jest najlepszy w smaku. Poziom ostrości do wytrzymania fajny. Tutaj, kurde, skręca jak te... Nie, ciężko powiedzieć.
Tutaj chciałbym przy tej zupce dodać, że ta była mniej ostra niż cheese, dla mnie.
Tak. Tak? No nigdy w życiu. Ale to jest ostrość przepotężność.
Co do cheese, nie wiem, czy to taki smak, który mnie przekonał. Chyba nie.
Smak nie, nie.
Męczyło jedzenie tej zupki, ale spróbowaliśmy. Wiemy, że tej nie kupimy. Ta jest dobra w smaku i też czuć taką słodkość.
Tak?
No a ta to jest przepiękna carbonara, polecam oczywiście, spróbujcie sobie, jeżeli chcecie, każdą z zupek.
Blueberry Heat and one Chip Reaper. Czy ty to próbowałeś?
No my to ostatnio próbowaliśmy, ale teraz musimy dać ocenę.
Reaper.
Extra hot. Here's, Carolina. Aha, to Carolina Reaper.
I Patrycja też gdzieś tam się kryje. Ale tego jestem najbardziej ciekawy. Takisy, które barwią. Możecie pisać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy nagrali odcinek tylko z takisów innego koloru. Bo są czerwone, pomarańczowe, żółte.
Wow.
Testujemy pierwsze to, bo takiski na koniec zostawiamy.
Proszę bardzo. No.
Biorę jednego.
Jak zwykle paczka chipsów, mimo że jest mała, to połowa wypełniona chipsami, reszta powietrze.
To trzeba wziąć pod uwagę właśnie.
<laughs>
Ziomuś, wstawaj!
Stary wstał.
Ej!
Pamiętam, to smakowaliśmy i powiem ci tak. Zupka jest dużo ostrzejsza, chociaż...
Spróbuj jeszcze jednego, żeby tak się upewnić. Zrób tak. Musi takie ruchy. Ja też właśnie teraz.
O, no teraz czuć. Ostre jest, ale w smaku mi w ogóle nie smakuje.
Oho.
Nie.
Myślisz? <laughs> Ale mi podeszło znowu. Się udusił prawie z wrażeniem. Nigdy nie byliśmy tak blisko.
Wow.
Wow.
W smaku kompletnie mi nie smakuje.
<laughs>
Zero. Kurde, tutaj daję 1 na 10. Smakuje jak spocone skarpetki.
Ja nawet nie wiem, do czego ten smak porównać.
No do spoconych skarpetek nie smakowałeś?
A, bo jedliśmy wczoraj na obiad.
Nie. Mi brat w dzieciństwie wkładał skarpetki swoje spocone do...
A mi siostra.
No właśnie. To nie tak, że nie mówimy prawdy. <laughs> Nigdy w życiu. Nie, to było tak, że twój brat mi, a moja siostra tobie.
To w ogóle No, pozdrów w ogóle brata.
No, ty siostrę.
Zajebisty ziomek. <laughs> Dobra, moja siostra, co?
<laughs> Dobra, dobra jest tak.
<laughs> Oho, pijemy, ej! W skali ostrości słabo.
No takie kurde, ja bym tego nie kupił, jakbym nie kupił, nie?
3-4, nie? No tylko widzisz extra hot, to oczekujesz czegoś, tak naprawdę będzie extra hot. 4 na 10, 3 na 10.
Ja tutaj daję kurde dwójkę. Jedynka za smak, dwójka za ostrość, 2 na 10.
No to ja dam 3.
No i co 3? Gdzie ty 3?
Ocena niech będzie 2,5 na 10, jesteśmy super.
O, a to pół za bardzo ładny design opakowania.
Tak, a musiałeś akurat z tej strony, nie mogłeś na środku pokazać?
Chciałem, żebyś się łapał z tym w kadrze, bo pięknie razem wyglądacie z Karolinką.
<laughs> O. Karolina. Maciek, proszę cię bardzo.
Let's go!
Kurde, jestem tak tego ciekawy. Mówią, że nie jest aż takie ostre, ale zarąbiście to wygląda właśnie.
<laughs> Jak makaron, ty! O, patrzcie, frytki niebieskie!
Zarąbiste.
O, policzek. No, o, jest trochę takie. Ale to jest bardziej kwaskowate niż ostre.
No. No takie.
Nie, nie, nie.
No. Muszę jeszcze jednego, muszę sobie udowodnić, czy to na pewno tak.
Udowodnij sobie. Dużo też zależne jest od tego, czy nam pofarbowało języki.
Nie. Ale w smaku jest beznadziejne. Nie moje smaki.
A powiem ci, że na równi z tym w smaku. To jest mniej ostre, chociaż kurde też porównywalnie, ale to może barwić języki.
Ciekawe. Tak.
Za chwilę zobaczymy.
Też ciężko nam już oceniać skalę ostrości po kurde trzech zupkach chińskich, po paczce z Karolinki Reaper, no i teraz takisy na koniec.
No. No.
No to ja mam wrażenie, że mnie wszystko pali to, co było wcześniej.
No. No.
A to czuć takie, że to... No. <laughs>
No. <laughs>
Jak wiedźma jakaś.
Dobra, 3, 4. Zęby masz dalej białe.
No to co to ma być? To nie farbuje tak jak.
Ale może język pofarbowało. Zobaczmy.
Wiesz, co wciąga najbardziej? Patrzysz na kogoś i mu mówisz, że ma niebieski język, żeby było bardziej.
Za to dałbym punkt więcej.
No, to jest fajne.
W mojej ocenie 3 na 10, serio.
No moje też, trójka.
O pół podniosłeś.
No, dodajmy to 3,5, no.
Mhm. Także mordy, 6000 łapek i widzimy się w kolejnym odcinku. Może teraz przygotujesz coś kwaśnego, bo ja mam na kwaski takie ochotę. To...
Właśnie szperałem już w internecie i wyhaczyłem perełki.
Wow.
Także, kochani, 6000 łapeczek w górę i zamawiam. Wbijajcie na Maćka kanał, bo tam pojawiają się przepiękne materiały z darcia mordy, z wiedzy, z historii YouTube'a i z przeróżnych kontrowersyjnych tematów.
Patryk nie wie. Patryk nie wie do końca, ale zapraszamy.
Patryk nie. <laughs> No to nie.
Na razie.